Od kilku miesięcy Zakład Ubezpieczeń Społecznych w ramach pomocy związanej ze skutkami COVID dziewiętnaście wypłaca świadczenia w ramach tarczy antykryzysowej. Tylko w województwie podlaskim oddział ZUS przyjął blisko sto dwadzieścia dwa tysiące wniosków. Łączna kwota udzielonego wsparcia w naszym regionie to ponad czterysta milionów złotych. Sytuacja związana z pandemią koronawirusa oznacza dla zakładu znacznie większą liczbę zadań i wzmożoną pracę. Przyjmujemy wnioski i wypłacamy świadczenia wynikające z pakietu ustaw zwanych tarczą antykryzysową. To przede wszystkim świadczenia postojowe, zwolnienie z opłacania składek, a także ulgi w opłacaniu składek bez opłaty prolongacyjnej. Wypłacamy także dodatek solidarnościowy i dodatkowy zasiłek opiekuńczy. Od pierwszego kwietnia do trzydziestego czerwca, kiedy to upłynął termin składania wniosków o zwolnienie z obowiązku opłacania składek, do ZUS w Białymstoku wpłynęło około pięćdziesiąt trzy tysiące dokumentów o to wsparcie. W ciągu tych trzech miesięcy zwolniliśmy czterdzieści sześć tysięcy właścicieli firm ze składek na łączną kwotę ponad dwustu osiemdziesięciu ośmiu milionów złotych. pięćdziesiąt sześć tysięcy świadczeń postojowych dla osób prowadzących działalność, jak i wykonujących umowy cywilnoprawne została przekazana na konta w łącznej kwocie ponad stu dziewięciu milionów złotych. Od dwudziestego czwartego lipca zleceniobiorcy mogą samodzielnie składać wniosek o świadczenie postojowe po raz pierwszy bezpośrednio do ZUS przy pomocy Platformy Usług Elektronicznych w sytuacji, gdy zleceniodawca odmówi im złożenia takiego wniosku. Ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy wniosków o wsparcie z ZUS w ramach tarczy antykryzysowej wpłynęło do nas drogą elektroniczną, co zdecydowanie przyspieszyło ich rozpatrywanie. Wniosek o dodatek solidarnościowy, zgodnie z przepisami w ustawie, był już składany wyłącznie przez internet. Dzięki temu po kilku dniach od wejścia w życie przepisów świadczenie to dwudziestego piątego czerwca już wypłacono pierwszym uprawnionym. Obecnie otrzymało je dwa i pół tysiąca osób na łączną kwotę ponad trzy miliony złotych. Od dwudziestego czwartego czerwca wnioski o tarczę antykryzysową, w tym o świadczenie postojowe oraz o dodatek solidarnościowy, można składać do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wyłącznie elektronicznie przez Platformę Usług Elektronicznych. Na naszej stronie internetowej zamieszczona jest instrukcja, w jaki sposób krok po kroku założyć konto na P U E. Osoby, które nie mają dostępu do internetu, mogą założyć profil w placówce ZUS. Pomogą im w tym pracownicy zakładu. Coraz więcej osób korzysta z P U E. Od marca do czerwca założono ponad sześćset tysięcy profili. Można tu więc mówić o rekordowych przyrostach, dlatego że dotychczas przybywało przeciętnie sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy nowych użytkowników miesięcznie.
Łącznie klienci ZUS założyli już blisko cztery i pół miliona profili na platformie usług elektronicznych. Złożenie wniosku drogą elektroniczną pozwala uniknąć błędów. Elektroniczne wnioski są automatycznie wypełniane danymi osoby, która je składa. System pilnuje, aby niezbędne informacje zostały wypełnione. Nie pozwala również na przekazanie błędnego formalnie lub niekompletnego wniosku.